Psi Patrol, poznajcie Kosmo-Bliźniaki. Wujek Otis przebywał z wizytą u swojej siostrzenicy, pani burmistrz Goodway. Gdy rozłupywał skały, poszukując jak zwykle skarbów, natrafił na błyszczący odłamek. To dla ciebie, powiedział do pani Goodway. Och, dziękuję, rozpromieniła się pani burmistrz. Teraz posąg mojej kurki będzie mieć bransoletkę. Zupełnie jak prawdziwa Chickaletta, dodał wujek Otis. W tym samym czasie na placu zabaw w Zatoce Przygód bliźnięta, pieski Tuck i Ella, bawiły się w berka. Niespodziewanie ich komunikatory zostały skradzione przez Lady Srokę. Wszystko, co lśni, jest moje, zachichotała Lady Sroka i wskoczyła na elektroniczną deskorolkę. Pieski próbowały ją dogonić, ale pędziła zbyt szybko. Wymknęłam się tym irytującym szczeniętom, zaśmiała się Lady Sroka, przemierzając plac obok ratusza. Wtem spostrzegła lśniący pozłacany posąg Chickalety. Muszę go mieć, zawołała. Ale posąg był zbyt ciężki, by dała radę go unieść. Zauważyła jednak bransoletkę na nodze kurki. To uniosę bez trudu, stwierdziła, po czym zdjęła ją i zapięła na swojej szyi. Nagle kamień rozjarzył się jasnym światłem, a dłonie Lady Sroki zaczęły świecić. Ten błysk sprawił, że czuję się lekka jak piórko, powiedziała Lady, unosząc się w powietrzu. A teraz czuję się jak ptak. Lady Sroka fruwała nad Zatoką Przygód i zbierała wszystko, co błyszczało. Świecący kamień dał jej także super siłę. Ależ mam krzepę, cieszyła się Lady, bez trudu podnosząc posąg Chickalety. Tymczasem obok bazy Psi Patrol zorganizował dla mieszkańców Zatoki Przygód myjnię samochodową. Dziękuję, pieski, zawołała pani Goodway, po czym odjechała swoim lśniącym autem. Marshall zajmował się właśnie kolejnym samochodem, gdy podbiegły do niego bliźnięta, Ella i Tuck.
Potrzebujemy pomocy, krzyknęły szczeniaczki. Marshall, kim są twoi nowi przyjaciele? Zapytał Ryder. To bliźnięta, powiedział Marshall, a pieski się przedstawiły i wyjaśniły Ryderowi, że szukają Lady Sroki. Zabrała nasze komunikatory, dodały. Właśnie wtedy zadzwonił telefon Rydera. Jakaś kobieta ptak podniosła nasz czyściutki samochód, a potem poleciała w stronę naszego pięknego mostu, powiedziała pani Goodway. Kobieta ptak? Zdziwił się Ryder. Lady Sroka, stwierdzili zgodnie Ela i Tuck. Nie wiedzieliśmy, że potrafi latać. Ryder, most się chwieje. Wygląda, jakby się miał zawalić, ciągnęła pani burmistrz. To robota superprzestępcy, powiedział Ryder. Zajmijmy się tym, pani burmistrz. Nie ma takiego łobuza, którego nie pokonamy. Ryder wezwał kosmopieski do bazy. Do tej kosmicznej misji będzie potrzebna Kosmo Sky. Trzeba odszukać panią burmistrz i Cikaletę, a potem za pomocą kosmicznego wiru postawić je z powrotem na ziemi. A ty, Kosmo Rubble, użyj swojej super siły, by podtrzymać most, gdy Kosmo Rocky będzie go naprawiał. Zielone znaczy świeć, zaszczekał Rocky. Kosmopieski ruszyły do akcji. Rubble podpierał most, podczas gdy Rocky reperował go za pomocą kosmicznych narzędzi. Ela i Tuck byli pod wrażeniem. Oni też chcieli pomóc. Podbiegli ostrzec mieszkańców Zatoki Przygód, by trzymali się z dala od mostu. Dziękuję, pieski, powiedział Ryder. Wtem nad ich głowami przeleciała Lady Sroka. Spodobały się jej nowe lśniące liny podtrzymujące most, więc wyrwała dwie z nich. Most zaczął się walić. Przez to ciężarówka farmera Ala wpadła do wód zatoki, a na jej dachu tkwił Garbi. Farmer Al zwisał z krawędzi mostu. Garbi! Wołał. Nie było chwili do stracenia. Kosmo Chase złapał farmera w sieć energii, a Kosmo Marshall rozgrzał linę i nagiął ją tak, by Kosmo Rocky mógł naprawiać most. Z kolei Kosmo Zuma stworzył wielką falę, która bezpiecznie przepchała ciężarówkę z Garbim na ląd.
W tym czasie Kosmo Sky wytropiła Lady Srokę i jej kryjówkę, przypominającą wyglądem gniazdo. Wejście do tego miejsca uniemożliwiała sieć laserowych promieni, a w środku była uwięziona pani Goodway. Sky zadzwoniła do Rydera. Musimy dostać się do środka, powiedział Ryder. Tylko że wszystkie kosmopieski są zajęte. Ryder wpadł na pewien pomysł. Znam pewne szczeniaki, które mogą pomóc. Mówisz o nas? Spytali Ela i Tuck. Jeśli macie w sobie tyle odwagi, by gonić Lady Srokę, zasługujecie na miano kosmopiesków, powiedział Ryder. Bliźnięta popędziły do bazy, gdzie Ryder dał im kosmostroje. Wyglądamy super, ucieszył się Tuck. Ale jaką mamy supermoc? Nagle Tuck zaczął się kurczyć, a Ela stawała się coraz większa. Ekstra! Zawołał Tuck. Obdarzone nowymi mocami pieski wróciły do akcji ratunkowej przy moście. Czas się powiększyć, szczeknęła Kosmo Ela. Zaczęła rosnąć, aż stała się tak wielka, że podniosła most swoim grzbietem. Świetna robota, zawołał Ryder. Rubble, zawieź Tucka do górskiej kryjówki Lady Sroki. Ruszam, szczeknął piesek. Kosmopojazd był tak szybki, że dowiózł ich błyskawicznie na miejsce. Rubble, czy możesz unieść mnie najwyżej jak się da? Poprosił Tuck. Kosmopiesek nawet mały daje z siebie wszystko. Tuck skurczył się i zeskoczył z żurawia Rubble'a prosto do gniazda Lady Sroki. Znalazł na panelu sterującym odpowiedni guzik i wyłączył sieć laserów. Po zniknięciu laserów Sky za pomocą kosmowiru wydobyła ze środka panią burmistrz i Chikaletę. Przyjaciele byli bezpieczni, ale gniazdo zaczęło się chwiać. W środku jest bardzo dużo rzeczy, zmartwiła się Sky. Lady Sroka zdążyła uciec, ale jej siedziba spadła ze skały, po czym zaczęła staczać się ze wzgórza w stronę miasta. Kosmo Rubble się tym zajął. Z pomocą Kosmo Eli przyjaciołom udało się zatrzymać gniazdo. A gdzie jest Tuck? Spytała Ela. Chwyciłem się Lady Sroki, zaraportował Tuck Ryderowi. Leci bardzo szybko. Ale skąd ma supermoc? Zastanawiał się Rubble.
Tuck powiedział pozostałym pieskom, że Lady Sroka ma na szyi naszyjnik ze świecącym kamieniem. To pewnie fragment meteorytu, uznał Ryder i wezwał kosmopieski do kosmoodrzutowca. Złapmy tę Lady Srokę, zawołał chłopiec. Drużyna namierzyła sygnał od Tucka i wytropiła złodziejkę. Gdy odrzutowiec się zjawił, Tuck odpiął naszyjnik Lady Sroki, pozbawiając ją supermocy. Wtedy oboje zaczęli spadać, ale pieski ruszyły im na ratunek. Ella, dzięki temu, że była bardzo duża, złapała brata, a Ryder użył sieci z odrzutowca, by schwytać Lady Srokę. Dziękuję ci, Ryder, i wam też, kosmopieski, zawołała pani burmistrz Goodway. Nie udałoby się bez pomocy kosmobliźniąt, stwierdził chłopiec. Bliźnięta otrzymały od niego własne odznaki oraz pojazd. Teraz możecie tropić Lady Srokę, powiedział Ryder. Nie zapomnijcie tylko nas czasem odwiedzić.